Zobaczymy, co po nocy. Zapalimy. I zgasł, puściłem sprzęgło. Zablokował się. Tak.
No.
To nie będą chyba sprzęgła. Coś z plastrem. No dziwna sprawa, no bo...
Tak jakby bieg miał wbity już, nie? Teraz.
Dwa. Dopiero jak dam do przodu, to ruszy. No mogę, tak go przestawię. Jak na luzie puszczę sprzęgło, to go zadusi.
Co?
Jak na luzie puszczę sprzęgło, to go zadusi. O, zobacz. Widzisz?
No.
A na biegach?
Jakby był wsteczny i przód. I dlatego gaśnie. Dwa biegi jakby wbił.
Albo dopiero jak włączę i...
Chodź tam tutaj jak na środku.
Nie, no i co teraz jest? Piątka i siódemka od razu jest i zatrzymuje się. Nie, coś jest parzyste, nieparzyste biegi, coś jest nie tak z tym. Zdejmiemy koła teraz i wjedziemy na warsztat, zdejmiemy w pierwszej kolejności. O, sam się zadusił mi teraz znowu na luzie. W pierwszej kolejności ściągniemy ten rozdzielacz, który steruje skrzynią, bo to jest dziwna sprawa. Nie wiem. Zobaczymy, jak go rozbierzemy. No, ściągamy koła. Będziemy wjeżdżać na warsztat.
Koła trzeba było wyprostować. Co? Nie, nie. No tak, to jak będzie, to później się go pchnie, będzie trzeba, będzie miał proste koła. Co, trzeba najpierw olej spuścić z przodu tylko na razie, nie?
A czy ściągniemy tam
No ale to będzie się zlatywał olej i ten, nie? I się odkręci. To są bańki, mamy po tym oleju czyste.
Ja później lejka nie wyciągnę, wiesz, o co chodzi. Daj mi jakąś jeszcze.
To może te małe najpierw, czekaj. Może te małe bańki najpierw, te niskie.
Daj mi. Jeszcze jedną gdzieś tam. Tą to. O. Dobra. To na bok. Dobra. Jadymy. Dobrze by było, żeby... Ta korek jest z tyłu zakręcony, nie szkodzi?
No lepiej odkręcić to będzie. Chociaż jest odpowietrznik do skrzyni, ale...
Dobra, jedziemy. Kurwa, żeby mi tylko nie jebło po oczach. Pół tam na bańkę.
To będziesz zakręcał czy przekładał?
Będę przekładał, no tak to nie zakręcę, to chuja.
Nie. Chyba że za...
To nie będzie dużo.
No z tyłu na razie nie będziemy spuszczać, zobaczymy, tylko zdejmiemy rozdzielacz, zobaczymy.
A co myślisz, że co tu mogło się stanąć?
Nie wiem.
Halo? Ty weź 4 obiady dzisiaj. No bo będziemy tu ciągnik robić, to trochę zajdzie dłużej, tam wapno sieją to. Dobra. Dobra.
Na dół.
No.
Mało to?
Nie, no dobra.
Tak jak widzieliście wcześniej na filmie, ciągnik po włączeniu biegu i puszczeniu sprzęgła ruszał, natomiast po uruchomieniu i po puszczeniu sprzęgła na luzie silnik się dławił, tak jakby skrzynia zaczęła się blokować. Tak, zacząłem naprawę od tego, że zdjąłem rozdzielacz hydrauliczny i już było widać, tak, rozdzielacz się wydawał wszystko w porządku. Już później po zdjęciu rozdzielacza miałem dostęp do rurek zasilających. Po podaniu powietrza na poszczególne rurki, na poszczególne sprzęgła, okazało się jednak, że na tych właśnie, na tym koszu jest przedmuch, że nie ma ciśnienia, że gdzieś tam od razu ucieka i nam w ogóle ten kosz nie pracuje. Co się okazało po rozebraniu, po wyciągnięciu skrzyni, po rozebraniu okazało się jednak, że tak jak wskazywało na to, uszkodzone zostały sprzęgła biegów parzystych i nieparzystych na tym wałku. Te sprzęgło jest zamontowane w ten sposób i tu mamy jeden pakiet sprzęgieł, tak jak widzicie są spalone tarczki całkowicie. Praktycznie tutaj wszystko jest już zmielone. Natomiast na drugim koszu też jest spalone, ale tutaj zobaczcie, tarczki normalnie są zespawane ze sobą. Dlatego podejrzewam, to wpływało na to, że ciągnik w ogóle ruszał. Tak mi się wydaje. Na jednym koszu było to spalone, bo to już teraz w sumie nie wiem, z której strony były te tarczki, czy na parzystym, czy nie na parzystym. Bo tak się do tego nie przyłożyłem przy rozebraniu, żeby dokładnie to sprawdzić, tylko wyjąłem te tarczki. Dlatego on się blokował, bo ten pakiet był zespawany, a gdy poszło ciśnienie na biegi nieparzyste, tak jakby wchodził drugi bieg i tarczki się blokowały. A więc tak, początkowo myślałem, że przyczyną tego w ogóle było tej awarii, że tu mamy zużyte już łożysko, że był większy luz. I tutaj zobaczcie, na tej tulei, która zasila te sprzęgła, są takie wyżłobione rowki i to jest głównie z jednej strony. Tak jakby mi się wydawało, że jak luz był na łożyskach i koła napierały, to wałek pracował bliżej jednej strony i wytarło to. Ale później po większej weryfikacji okazało się, że oglądając ten cały wałek, że ten wałek ma tutaj pęknięcie. Nie wiem, czy to będę chciał to pokazać. Tutaj w tym miejscu zaczyna pękać wałek i tu dalej przechodzi pęknięcie do góry.
Także dużo nie brakowało, żeby ten wałek się ukręcił całkowicie. No i ciągnik już wtedy by na pewno nie pojechał. I tak mi się teraz wydaje, że jak zaobserwowałem to pęknięcie, że wałek pewnie już nie ma osi. I wiadomo, tu jest podparty na łożysku i jest podparty tutaj na łożysku. I podejrzewam, że tutaj z tyłu już nie ma osi i były lekkie bicia, co spowodowało wyżłobienie tej tulei. No i wiadomo, jak tutaj się to wypracowało, uszkodziły się uszczelnienia. Gdy się uszkodziły uszczelnienia, bo ten kanał jest tak, jeden kanał od jednego sprzęgła, biegów nieparzystych, drugi kanał od biegów parzystych, albo na odwrót, to bym musiał sprawdzić, ale chodzi mi głównie, że biegi parzyste, nieparzyste są na tym wałku. Natomiast trzeci jest wolny, a czwarty rozprowadza ciśnienie oleju na smarowanie tarczek sprzęgła i na smarowanie łożysk tutaj złożeń igiełkowych. Tutaj jest jeden otwór, drugi otwór, gdzie jest złożenie igiełkowe tutaj oraz tutaj dalej też idzie na łożyska stożkowe, też jest smarowanie rozprowadzone w celu smarowania i odebrania ciepła ze sprzęgła. No i gdy już tutaj nam się uszkodziło uszczelnienie, straciliśmy ciśnienie na sprzęgle, zaczęły się ślizgać tarczki i sprzęgło zostało spalone. Tylko zastanawiam się, czemu zostały spalone dwa sprzęgła, skoro tu jeszcze by się wydawało, że na tym jednym uszczelnienie, na tym jednym sprzęgle uszczelnienie jest. Nie było tylko na tym i nie było na smarowaniu skrzyni. Czy być może jak tu nie było uszczelnień, czy ciśnienie smarowania nie przechodziło na sprzęgło i lekko nie zaciskało tarczek? Trudno mi jest powiedzieć, no bo ciśnienie smarowania też nie jest aż tak duże, żeby sprzęgło zaciskało. Może lekko tłok się naciskał i no możliwe, że po prostu ciśnienie smarowania przechodziło na kosz i lekko podnosiło tłoki i naciskało na tarczki i to spowodowało spalenie sprzęgła. Tak mi się wydaje. Co wy o tym myślicie, napiszcie w komentarzu. I po dalszych weryfikacjach jeszcze tutaj zobaczycie, zauważyłem, że ta tuleja jest pęknięta. Tu ma pęknięcie, tu jest pęknięta i ona jest pęknięta. Tu jak jest ten kołnierz, jak się przyjrzymy, tu cała pęka. Ta cała tuleja pęka.
Podejrzewam, że to też miało wpływ, bo ona też się pewnie jak tu pękła, już nie była w osi i też to powodowało, że napierała na jedną krawędź wałka i dlatego to się wytarło. Także ta tuleja już jest złom, bo jest pęknięta. Tutaj podkreślę, że tu w silniku mamy ustawioną pompę wtryskową na moc 300 koni. Tak to było zrobione w zakładzie, który zajmuje się naprawą pomp wtryskowych. No ciągnik nie miał podłączonej hamowni, być może ona jest na 300, a ciągnik nawet może mieć 310 albo 320 koni. Tego nie sprawdzaliśmy. No i duża ilość godzin, no i duża moc spowodowało, że uszkodził się ten cały wałek biegów parzystych i nieparzystych. Części w sumie już mam, wałek już jest. Brakuje mi tylko jeszcze, tarczki są, brakuje mi jeszcze tego łożyska. Wszystkie łożyska mam, tylko brakuje mi tego łożyska. I też postanowiłem, że wymienię kosz, ponieważ w koszu już widzę, że jest tutaj już rowek bardzo wyrobiony, który trzyma zabezpieczenie te zamykające tarczki. I postanowiłem, że go wymienię, żeby już mieć komplet. Cały dam nowy wałek, dam nowy kosz, nowe tarczki, będzie wszystko tutaj nowe na tym wałku. No będą tylko te koła zębate, te, które były wcześniej. Także tak to wygląda. Te przypadki z tym wykręconym wałkiem to już widziałem, bo już mi niektórzy wysyłali zdjęcia właśnie odnośnie tego, że ten wałek się mi ukręcał. No bo ten sam wałek jest w tych mniejszych ciągnikach, w serii 7210 Pro jest taki sam wałek jak w serii 7250 Pro. 7250 Pro ma chyba tam 275 koni według książki. No a tu już mamy podniesioną do 300 koni, to zawsze no i lata zrobiły swoje. Także naprawiam to. Tutaj leży pozostała część skrzyni biegów. Część części miałem kupionych wcześniej, zostały mi tam tarczki, część dokupiłem. Mam tak uszczelniacze pod plaster sterujący skrzynią, to wszystko tam miałem. Tutaj sprzęgła są wszystko w porządku, były przejrzane. Wymienię tylko łożyska, bo tu jeszcze oryginalne łożyska najprawdopodobniej, nikt nie wymieniał. A po tym jednym zużytym, tak jak tu obserwowałem, to jest zużyte. Już tutaj zobaczcie, już się łuszczą wałki. No to pomyślałem sobie, że już chyba trzeba zainwestować i wymienimy na całej skrzyni łożyska, bo to nie jest duży koszt. I tak, co tu jeszcze zrobimy? No tak, jak mówiłem, nowy kosz przyjdzie, nowy wałek. Przyszła najważniejsza część, czyli wałek do skrzyni biegów. Bezpośrednio z Francji został przysłany do nas.
Za pośrednictwem firmy Agrorami i poprzez pana Miłosza Kierońskiego, który to wszystko zorganizował. O, tak to wygląda zapakowane w ten sposób. Ciekawe, czy to jest to. Się wszystko okaże. Tak. Wygląda, że jest to samo. Jedna sztuka była tylko. I we Francji. Nowy, oryginalny z CNH. Jeszcze czekam na pozostałe części i będę zaraz działał. Jeszcze nie mam łożysk. I tam jeszcze kilku rzeczy. Tak to wygląda. Super, a stary? Stary wałek wygląda tak. Jeszcze przymierzymy sobie. Wszystko gra. Już przyszedł, tak jak widzieliście wcześniej. A tutaj są te rurki, o-ringi powymieniane oczywiście. Tak. Łożyska tutaj też mam. Oryginalne z Timkena będą. Natomiast tutaj z tym nic nie robię, bo tu jest wszystko w porządku. Tu wszystko sprawdzaliśmy, wszystko wydaje się, że jest ok. No i tu cały ten pakiet do tego sprzęgła, zabezpieczenia nowe. Ta pierwsza tarcza, która przychodzi przy tłoku i te sprężyny talerzowe, które przychodzą 3, to też będą wymienione. Także całe sprzęgło będzie nowe, tylko zostaną te koła używane. Tutaj już też jest założony nowy uszczelniacz, tylko te koła zostaną używane. Te koło było wcześniej wymieniane przeze mnie, chyba 3 lata temu to było robione. To był robiony cały przegląd, właśnie tutaj wszystkie tarczki, wszystko. I ta tuleja nie była taka zużyta jak teraz, co wam pokazuję wtedy. I te koło było kupione używane, bo też tutaj miało zęby złuszczone. I jedno z tych kół też miało złuszczone zęby, to wymieniłem. Też tutaj na tym wałku jedno było nowe założone koło. No i skrzynia, powiem, fajnie chodziła, nie chodziła tam głośno, nie buczała, tak. Normalnie chodziła. No z tym, że teraz ten wałek się wykręcił, no ale tutaj co? Z drugiej strony tu nie ma co się dziwić, bo ciągnik nie jest nowy. U nas też już dużo zrobił, bo cała ciężka robota to ten ciągnik, najwięcej robił ciężkiej roboty. No i silnik jest podkręcony na 300 koni, także coś za coś. Tłumik drgań, powiem wam, że chyba też pójdzie nowy, bo Też ma duży luz, też był wymieniany. Nie wiem, ile na nim ma zrobione godzin. 2000? Z 2000 chyba już ma na tym tłumiku. Ale chyba założę, już mam zamówiony i założymy od razu nowe, bo nawet tutaj widzę, że już sprężyny też są takie powycierane. To jak, żeby tu nie zaglądać, no to już trzeba założyć, to już nie będziemy na tym oszczędzać. Sprzęgło główne jest ok, sprawdzałem. Tam jest wszystko w porządku. Wiadomo, olej trzeba będzie wymienić cały, bo się zrobił czarny od spalenia tej tarczki. I od razu się zaświeciła kontrolka od zapchania filtra oleju w skrzyni biegów. Także a tutaj już mam tą nową tuleję, też mi przyszła. Oryginalna z CNH. Też mi się udało ją trafić, była na stanach magazynowych. To jeszcze po starej cenie ją kupiłem. Także tuleja będzie nowa, bo musi być nowa, nie ma innej możliwości. No i brakuje mi tylko w sumie tego kosza i brakuje mi i łożyska i będę tutaj mógł już to składać. Tu obudowa już została wstępnie wyczyszczona do montażu. Bieżnie mam pospawane od środka i teraz je wyciągam w ten sposób, że podważam i one sobie wychodzą. W zależności, bo się zluzowały. O. Teraz bieżnia jest luźna, bo spawy ściągnęły łożysko i o, i one sobie teraz powolutku je. I o to chodzi. Tak samo tu mam, to już wyciągnąłem bez problemu. Teraz wyciągam pozostałe. Trzeba tutaj jeszcze tą część wyczyścić i pomontować bieżnię łożysk. I będziemy składać. Także zobaczymy, ile mi to zejdzie. Sam jestem ciekawy, ile mi zejdzie właśnie tak. Teraz policzę, ile czasu mi zajmie złożenie tutaj i tworzenie skrzyni. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć. Dojechałem na pole zobaczyć 7240 uprawia karatem pod żyto. Zobaczymy, jak idzie. Nie ma tutaj kół bliźniaczych założonych, bo nie mamy tutaj sprzęgów. A on tu przyjechał tylko i wyłącznie na zastępstwo, bo tak jak widzieliście 7250 Pro ukręcił się wałek i spaliło sprzęgła biegów parzystych, nieparzystych. A jeszcze nie mam części, żeby go skończyć, także żeby robota nie stała, zapięliśmy 7240 teraz do Karata, a siejemy 7210 czarnym Raptorem. Ale widzę, że fajnie idzie, bo tak pod żyto nie robimy głęboko jak pod rzepak, robimy na 20 parę. Widzę, że idzie. No. Operator nie ma wygody, bo nie ma nawigacji tutaj, no ale trzeba się jakoś będzie przemęczyć. Tak to wygląda. 20 parę pewnie, nie?
No, gdzieś 22. Dobra.
No i co, no tak to normalnie jedzie ósemką, kurwa, no już z górki dziewiątką, nie? No tak jedzie, no.
No to dobrze, no. Jest oryginalnie, moc oryginalna, nic nie modyfikowane było w tym ciągniku. No pod górkę idzie jakoś, to chyba poślizgu, ale idzie.